No dobra. Każdy z nas, kto kiedykolwiek coś malował, wie, że pędzelek zawsze odstawiony na bok zaschnie. Wrzucimy do wody, za jakimś czasie zapomnimy, zaschnie. Ja to do ropy wrzucałem jak swego czasu, ale też po jakimś czasie stwardniały. Rozwiązanie jest prościutkie. To jest słoiczek z rozpuszczalnikiem. W środku jest końcówka pędzelka. A pędzelek jest preparowany tak. Rączka, otworek, śrubka szóstka. Dokręcamy. Po malowaniu rozkręcamy. O, jeszcze się trochę tu lata. A nie, nie lata się, to tylko tak wydaje się w kamerze, że lata. Dokręcamy i możemy sobie spokojnie malować tym pędzelkiem. Pewnie być może on tam się nam będzie i obracał, ale w przypadku okrągłych pędzelków to już w ogóle problemu nie ma. Wystarczy jedna rączka, mały słoiczek uciąć na taką wysokość, żeby do słoiczka wlazło, nalać rozpuszczalnika i za rok możemy ten pędzelek umyć. Sprawa prymitywna i prosta. Gdybym wszystkie pędzelki, które do takiego stanu doprowadziłem, w życiu policzył, to niezła skrzynia by była. Także polecam ten sposób. <clears throat> Zresztą to samo dotyczy rolek do malowania. Też używamy ich dziesiątki. Ten, kto oczywiście maluje. Słoiczek. Do słoiczka zrzucamy. Jest tu folia pod dekielkiem. W ogóle jak przelewacie farbę do słoiczków szklanych, to radzę folię podłożyć, bo później jest farba wysycha i ciężko dokręcić. I tych pędzelków, czy tych roleczek w tym przypadku, rolką się lepiej maluje, zwłaszcza takie trochę większe płaszczyzny. Chociaż ja ogrodzenie malowałem z prętów ostatnio rolką. I to jest zdecydowanie oszczędniejsze i zawsze jakąś rolkę mamy, bo zawsze przychodzi, że coś pomalować, kopiemy, kopiemy, kopiemy. No gdzie te cholerne pędzelki w tym bałaganie są? No gdzie tu są te pędzelki? O, jest jakiś pędzelek. Pędzelek kosztuje na dzień dzisiejszy, cholera wie, nalepka zerwana, ale pewno ze 4 złote chyba kosztował, coś mi się zdaje. Także na emeryturze się oszczędza, a oszczędzać trzeba zacząć już za młodu. Polecam.